Najstraszniejsze historie graczy Roblox Part 3. Kazik. A więc Kazik lubił grać w Robloxa. Grał sobie tym razem we FNAF 2 Multiplayer. Wtedy był Foxy. Spotkał hakera jako guard, że guard to był haker. No i wtedy haker się zmienił w bardzo dziwną postać. Wyglądało jak gówno. Smakowało jak gówno. To chyba gówno, powiedział. Więc haker naprawdę się zmienił w gówno. Więc haker naprawdę się zmienił w gówno. Potem się zmienił. No, potem Maciek potem Kazik powiedział: wygląda jak Merkury. Smakuje jak gówno. To chyba Merkury, powiedział. A haker nadal był gównem. Tylko wyglądał jak Merkury. Potem się zmienił w bardzo dziwną niebieską postać. Wyglądał jak Siren Head, tylko niebieski. I zakwiszczał, zakwakał. Au. I Siren Head powiedział: macie się mnie słuchać. Aha. I każdy Kazik powiedział: no dobra, słucham się ciebie. Drugi typ powiedział: no dobra, słucham się ciebie. Trzeci typ powiedział: no dobra, słucham się ciebie. I wszyscy typy powiedziały: dobra, słucham się ciebie, debilu. Więc dalej ta historia nie była. No i potem się zamienił w Siren Head i zrobił au. I potem wszystkie typy oprócz Kazika zginęły. Potem Kazik z Siren Headem został na sam. I żeby rozśmieszyć Kazika, haker się znowu zmienił w gówno. Kazik powiedział: Kazik powiedział, wygląda jak gówno, smakuje jak gówno, to jest gówno. No i potem się zmienił w bardzo... I potem się zmienił w Monty Gator z FNAFa Security Breach i zjadł go. Koniec historii. Pa, pa.